Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przygód ciąg dalszy i wyruszymy na tego fajnego s- Jak ktoś nie wie jakiego smoka, no to zaraz się dowie, aczkolwiek poleciłbym bardziej obejrzeć poprzedni po prostu odcinek. I no, byście wiedzieli, ale jeżeli nie obejrzeliście, no to przykro mi w sumie, no ale no co ja poradzę, no nie obejrzeliście i tyle. Jak ktoś obejrzał, no to możecie się pochwalić w komentarzu, że to jest takie, no, takie już bardzo żebranie o, o wyświetlenia i łapki i potem będzie i w ogóle. No ale zależy mi na tym, tak? No chyba każdemu youtuberowi na tym zależy. E, no więc tak. Y, jak widzicie, jak widać było w ostatnim odcinku, tu jest smok lodowy. Chwila, tu jest, czekaj, tu jest gniazdo, którego wcześniej nie widziałem. A czy tu jest drugi? Nie, to jest to samo. O, cześć, żółwiku. Ty fajny jesteś. O, są. Cyk, leży kolejny zaraz. Okej. Okay. E, jak... Dajcie mi dosłownie sekundę. Dobra, jestem z powrotem. No jak zwykle przed nagrywaniem musiałem komuś odpisać i nie zdążyłem wyciszyć e, messen- tego, nie, nie zdążyłem złączyć po prostu Messengera na komputerze. Zdarza się. Um, dobra. Teraz tak, od której strony ja bym chciał wejść po tego smoka, bo z góry mogę wam powiedzieć, że to nie będzie łatwa walka, chociaż mam bonus, mm, no właśnie, plus osiem damage'u do potworów e, lodowych, więc do tego smoka mam dwadzieścia ataku z samego miecza. O shit. O nie. E, dobra, uciekam stąd, w sumie tam nie było nic ciekawego. E, dobra, to tak. Chwila, gdzie ja jestem? Czy ja byłem... Ty, no żebym ja się już zgubił? No nie, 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 nie. A teraz muszę to odnaleźć szybko. Eee, skąd ja przyszedłem? Stąd, dobra, stąd przyszedłem. Dobra, więc tak, wkopiemy się do niego po prostu. Z tym panem się nie chcemy bić. I chodź tutaj do mnie. Smok, to jest mój pierwszy smok, smok lodowy. O, wow. Okej, tego się nie spodziewałem. Ale że on jest taki mocny? I on mi jeszcze jakieś efekty nakłada. Ała! Ej, dobra, nie, no tego się nie spodziewałem. Idź stąd. Co to jest za efekt, co mi... Czemu ty odpuściłeś walkę ze mną, byku?
Myślę, że to jakiś kozak jesteś, a ty... Co ty robisz? Chłopie. Dobra, dawaj, na koniec go jeszcze... O, ła, dobra, nie chcę się bić na... Um, no więc to będzie chwila ściny dosłownie. Już mogę? Czekaj, strzelę sobie do niego. Tak, już mogę. Dobra, bo ja cię chcę z miecza zabić. Ech. Dobra, pierwszy smok lodowy, jak widzicie, zabity. Bardzo chcę z niego łuski, żeby móc sobie potem stworzyć zbroję z niego. Więc go na pewno nie będę przerabiał na krew smoka. Um, dobra. Wywal to na razie. Mm. Ty, on jest duży. Zaraz się dowiemy, którego był poziomu. Chociaż wydaje mi się, że to jest czwartego. I to była samica. Drodzy widzowie, w tym momencie mam dwa jajka niebieskiego smoka lodowego. Chciałem zrobić tak, że ten odcinek będzie takim krótszym, jednym jeszcze. Kolejny odcinek będzie ciągiem dalszym tej przygody, tak, taką trzecią częścią. Ale nie zrobię tak, ponieważ mam do wyklucia trzy smoki w tym momencie. Trzy smoki. Mam dwa niebieskie smoki lodowe i jednego chyba brązowego e, ognistego. Ja jestem jak najbardziej zadowolony z tego. To ta wycieczka, ta przygoda była jedną z najlepszych rzeczy, jaka mogła mnie w tym momencie spotkać. A, w ogóle walczyłem bez hełmu po przywitaniu się. X D. I to też sobie mogę podnieść. Biorę to. Tam jeszcze jakieś szafiry leżą. Ty, no nie, dobra, okej, ja, ja się czuję tutaj bardzo zwyci- zwycięzcą. Ła, dobra, to może nie było zbytnio po zwycięskiemu, zwyciężczemu? Zwycięskiemu czy zwyciężczemu? Jak ktoś wie, niech napisze w komentarzu. No i sorry, że dzisiaj taki chaotyczny odcinek, a we wto, w ten, w czwartek nie było. Ale no nie wyrobiłem się, bo trochę jakby no dużo nauki było, troszeczkę się nie wyspałem wtedy. No i mm, położyłem się po lekcji na chwilę, na dosłownie dziesięć minut. Obudziłem się o godzinie dwudziestej drugiej. Chciałem nagrać, ale zaś moja rodzina była już dość zmęczona, bo tam mieli cały dzień w robocie, w szkole, nie? No i oni już się kładli spać, więc nie zdążyłem nagrać. No a potem to były jakieś sprawdziany, testy i inne rzeczy, które niestety, ale dalej są ważniejsze niż YouTube. Jakkolwiek bardzo bym nie chciał i się nie postarał, żeby było na odwrót. Jest to niemożliwe dla mnie do obejścia, no bo szkołę trzeba zdać. I to akurat każdy by się ze mną zgodzi chyba.
Nikt nie chce chyba powtarzać klasy albo semestru, no więc tak, tak, tak mniej więcej wyszło tym razem. Więc przepraszam, no postaram się w tym tygodniu wrzucić jeszcze jeden odcinek poza Minecraftem. W sensie poza, poza Minecraftami, nie? Tymi dwoma, co powinny być. Postaram się wrzucić jeszcze odcinek na przykład z Battlefronta albo jakiś dłuższy z C S A, jeżeli się mój kumpel zgodzi ze mną nagrać. Jak oczywiście gierka dobrze pójdzie. No bo chyba nikt nie chce oglądać jakiegoś kompletnego szajsu. Um, jeszcze tutaj diamenty jakieś są. Chwila. Mogę tu wskoczyć? Dziękuję. Jakbyście oczywiście mieli jakieś propozycje gierki, którą mógłbym nagrać, bo na przykład chcielibyście ją zobaczyć, no to oczywiście piszcie, nie? W komentarzach, jeżeli ktoś dalej ogląda, to będzie wiedział, co, co ma zrobić. Silver budki, biorę to. Um, hmm. Dawaj wszystko. No, także ja nie wiem jak wy, ale ja jestem mega podjarany tym dropem teraz z tego smoka. No bo kurde, naprawdę, y, pierwszy lodowy smok od razu poziomu czwartego, jaki znalazłem. Mm, no i dwa jajka z niego dropły. Więc w sumie trochę głupotę zrobiłem, bo teraz będę musiał lecieć polować na kolejnego. Mm, gdzie tu jeszcze są jakieś zimowe biomy? Tu nic. Tu też nic, tu jest ten mój zimowy biom. E, tu są moje pszczółki. Tu jest wioska, gdzie? Ta, tu jest wioska. Tu jest trochę takiego zimowego biomu. O, tu w ogóle jest stateczek. Um, tu jest najbliższy zimowy biom. Um, jeżeli się wyrobię z tym dość... Chociaż nie, czekaj, tu jest jeszcze. Dobra, mm, muszę stąd wyjść najpierw. Nie wiem, którędy tutaj wlazłem. Ale chyba już ogarniam, którędy. Nie, jednak nie ogarniam. Dobra, spróbuję się tu szybko przekopać. Przepraszam, że ten odcinek tak też trochę przymula mi w ogóle. Ale no, długo nie nagrywałem. Nie, że zapomniałem, ale po prostu jakoś tak, nie wiem, że tak powiem, z wprawy wyszedłem. Bo już ostatnio mi naprawdę chyba dobrze szło, powiedzcie. W sensie wypowiedzcie się na ten temat w komentarzach, bo mi się wydaje, że już całkiem fajnie mi idzie, dość sprawnie to nagrywanie. Więc no, chciałbym, żebyście mieli też dobre e, wrażenia, przyjemne, fajne. To w ogóle co dostałem? Speed Synergy. Czekaj, co to był za silver, tak? Silver, silver? Silver Sword. No to wezmę go w sumie. Mm, kości w sumie mogą mnie wywalić. To sobie te kolce sobie wezmę od niego akurat, bo mogą mi się przydać. Zobaczę, do czego mogę je użyć. Um, Powiem tak, jak zdobyłem to jajko wtedy smoka ognistego, z jakiegoś powodu nie cieszyłem się tak samo bardzo jak na to teraz lodowe. To lodowe jakby tak dużo bardziej mnie uradowało. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale nie mam już jakiegokolwiek problemu z, um, z, z, z szwankującym mi scrollem, ponieważ kupiłem sobie myszkę nową, którą jak najbardziej wam polecam. To jest chyba Logitech Hero G pięćset dwa. Naprawdę fajna mycha, ma dużo opcji, więc oni mi oczywiście za to nie zapłacili, po prostu dzielę się swoją opinią z wami. Ym, kupiłem sobie, bo no tamta mi trochę przeszkadzała, akurat była na fajnej przecenie. Wyhaczyłem o ponad sto złotych taniej, więc jak jest taka opcja zakupienia czegoś tak dobrego o ponad stówę taniej, no to ja naprawdę wam polecam kupić, jeżeli byście ją gdzieś znaleźli w jakimś sklepie. No już sklepów wam nie podam przykładowych, bo w zasadzie no to to już faktycznie podchodzi pod reklamę, ale po prostu co do myszki... O, smok tam jakiś... Aha, ja go tutaj zabiłem pierwszego razu, jak tu byłem. No, jak tu pierwszy raz przyszedłem, to wiecie, to postanowiłem, że sobie ubiję smoka takiego. No i w sumie wyszło jak wyszło, ale smoka zamordowałem. Potem przyjdę po jego krew, bo teraz nie mam czasu. Zaraz muszę... E, muszę iść cały czas prosto. Dobra. Właśnie, właśnie z kumplem umówiłem na C S a, że będę i miałem gości jeszcze chwilę temu, więc nie, nie zdążyłem nagrać, a obiecałem mu, że przyjdę i muszę się wyrobić jakoś fajnie w czasie. I kurde, znowu zapomniałem sobie stoper ustawić. I znowu nie wiem, ile ten odcinek trwa. Jeżeli trwa już za długo, podobnie go wkleję. Muszę stąd uciekać. O, nie chcę się z nimi bić teraz. Są takie mędy, że to jest niemożliwe. Willow Trees. Um... O! I to jest z Ice and Fire w dodatku. Dobra, czyli na pewno będą jakieś smoki. Tu muszą być smoki. Ja już wam powiem, że ja którego walę za chwilę. Chyba że się żaden tu nie zrespił. I jest to jakby zbyt małe. I to mi się bardzo też nie podoba. Czy tam jest wioska? No! Na początku potrzebowałem wioski, nie mogłem jej znaleźć. Za Chiny ludowe nie mogłem jej znaleźć. W tym momencie, kiedy mam wioski, mam wieśniaków, którzy mi się rozmnażają w słoikach. No, szukam smoka, nie? No to co mi da Minecraft? No cześć, wygenerowaliśmy ci wioskę, no. Ja pierniczę, no tak się nie robi Minecraft. Chociaż w sumie to są bardziej mody niż Minecraft. O, tam jest Traveler. Mm. Dobra, mam nadzieję, że pod ziemią będą jakieś smoki. No bo patrzcie, kurde, no. Tylko szkielet.
Ja bym potrzebował całego smoka, a nie tylko szkielet. W ogóle szkielet mi nie jest potrzebny. Którego on jest poziomu? Trzeciego, no to, no to jeszcze gorzej, no. Bez sensu, beznadzieja kompletnie. Dobra, jeszcze może udałoby mi się... Mm-hmm. Jezu, kompletnie chaotyczny jest ten odcinek. Nie miałem tak w sumie nic ustalone co do tego, co tu robię, po prostu. Zwykły Enderman to jest zwykły Enderman, okej, czy on mnie nie wkurzy się na mnie, jak się na niego spojrzę, dopiero jak mu spojrzę w twarz. Um, dobra. Aczkolwiek w sumie też słyszałem, że trochę mało dynamiczne te odcinki mam i w ogóle, więc postarałem się być nieco bardziej dynamiczny. Napiszcie mi w komentarzach, czy jestem. No i ostatnio to wprowadziłem. O, co ty tu robisz? Przepraszam, że ja właśnie zabiłem psa, ale w wielu grach trzeba zabijać psy, żeby po prostu przeżyć. Co to jest? Streje. Ech. Idźcie ode mnie. Idźcie, idźcie, idźcie. Dziękuję. Co tu w skrzynce, nic tu w skrzynce. No bez sensu. Po co ja tu w ogóle wchodziłem? Proszę, powiedzcie, że tu jest jakiś, nie wiem, smok też w jaskini swojej. Błagam, no. Tak bardzo go potrzebuję w tym momencie. Potrzebuję więcej krwi. Bo w zasadzie, no to mógłbym sobie przygotować tego, tego, tego. Co, co to jest? Nie trafiłem. Spudłowałem. No jestem najgorszy w to. Jestem w to jeszcze gorszy niż myślałem. Dobra, żartowałem. <laughs> Efficiency cztery. Jak będę robił nowy kilof, na pewno sobie założę. Mm-hmm. Czy ja dokończyłem, co macie napisać w komentarzach, jeżeli ktoś jeszcze ogląda? Chyba nie dokończyłem, prawda? Jeżeli nie dokończyłem, a zakładam, że nie dokończyłem. Zbyt często dzisiaj mówię jeżeli. Um, w sumie może to być moje ulubione słowo od teraz. Eee, o, to mam pomysł. Jeżeli ktoś ogląda do tego momentu, niech nie zapomni, nie ob-, e, niech nie zapomni obejrzeć do końca i napisać w komentarzu, ile razy dzisiaj powiedziałem jeżeli. Jeżeli to zrobicie, przypnę wam serduszko. Wow, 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 wow. Spierdzielać. Ty, ale powiem wam, na tej myszce, drodzy widzowie, dużo lepiej się zabija potwory. Jest dużo lepszy sensitivity, e, ogólnie dużo przyjemniej się klika, jest dużo cichsza, co też chyba zauważyliście, ponieważ nie słychać takiego ciągłego nawalania w tą mychę. E, zwykły creeper.
Zwykły jungle chest, nic ciekawego. Idź ode mnie. Ja tu przyszedłem po coś ciekawego. Chwilę zobaczę sobie, ile już trwa nagranie. Mm, gdzie to piszę? No, to nagranie trwa piętnaście minut w tym momencie. O, czy ja w tym momencie chcę skończyć nagranie, żeby w następnym odcinku przygotować wszystko już fajnego, żeby było ok? Prawdopodobnie chcę. Ile on może żyć? A, okej, to był jakiś ten zupgrade'owany. E, epicki rebounding. Okej, to jest spoko, bo... Mm-hmm. No miał być to smok lodowy. Ale wiecie, co wam powiem? Ja nie będę wybrzydzał, bo... Czekaj, czy tam były kryształki? <gasps> Kryształki! Chwila, dodaję tutaj szybko ten. Um, jaskinia kryształowa. Kryształowa. Tak, Dark Red będzie idealny. Tutaj też sobie dodam way, waypointa. Mm, kryształy. Dobra. Nie no, jestem idiotą. Nowy muszę dać najpierw. Dobra, to wiecie co? Zabijesz tego smoka. Kryształy. Okej. Zabiję tego smoka jeszcze. Pożegnam się z wami. Wrócę do domu, rozpakuję się, przygotuję wszystko, poszukam jeszcze jakiegoś smoka lodowego. Możliwe, że to dogram po prostu między odcinkami. A jeżeli nie, no to to będzie najprawdopodobniej na Discordzie moim, jako... Jestem idiotą. Jestem kompletnym idiotą. Chodź tu. Dobra, chodź tu, smoku. Chodź, lejemy się, nie ma w ogóle co gadać. I to już chyba jest piątego poziomu. Dobra, nie rzucaj mną. A, ała. Diamenty, nie, nie spalcie się, dziękuję. A, chodź tutaj. Chodź tu, łysa pało. On już jest tak wysoki, że jak on mnie złapie w paszczę, to mnie wywala... To on mnie wywala w ścianę. I dobra, nie, bo ten smok jest serio już mocny. Ja myślałem, że wiecie, taki smoczek to... Haha, łatwiutnie to... Haha, łatwiutko i w ogóle, ale... <laughs> Jednakowoż jak widać, jest chyba na mnie jeszcze, już jeszcze zbyt mocny taki smok. Ale panie, gdzie ty pan uciekł? No i patrz, i zaś będzie nudna walka, bo kurde chłop... Ała. Mogę wejść tutaj do wody? O nie, wyleciał, wyleciał. Shit, on potrafi pływać. No jeszcze gra mi się ścina. Zbyt dużo, co gierka? <gasps> Nie! To jest najpiękniejsza wioska, jaka może być. Błagam cię. Nie spal jej.
A, dobra, poszły pierwsze strzały. Odbagowały się? Nie, nie, jeszcze nie. Błagam cię, odetnij się, Minecraft. Okej, odciął się. A, chwila. Nie, nie, nie chcę tego. Chwila, dajcie mi sekundę. Dobrze, jestem z powrotem, ale cały czas się ten smok zacina, kurde bele. Jakby zbyt bardzo obciążał mój serwer wewnętrzny, więc ta walka będzie kompletnie nudna w tym wypadku. Mhm, woda co się zacięła. Więc wiecie co wam powiem? Ten smok prawdopodobnie po prostu jest zbyt bardzo, zbyt dużym obciążeniem wraz z O B S-em na jeden raz. Chociaż, chociaż, może mi się go teraz uda uwalić. Ała, ale dobra, on mnie sam, on mnie sam do siebie podrzuca. To jest mega dobrze. On jest po prostu głupi, jest głupszy niż ja. Chyba że mnie zagryzie, no to wtedy on jest jednak mądrzejszy. Ała, ała, ała. Ach. Eee, na dół, na dół, na dół, na dół. Dawaj mi szybko to wszystko tutaj. Ja potrzebuję się troszeczkę ewakuować. I dobra, lepsze strzały teraz w niego będą walone. A, wywal to, wywal to. Teraz to najlepsze. Te, które będą u niego y, robiły krwawienie. Cyk. Dobra, bo on w tym momencie nie panuje nad lataniem. Więc nie może sobie pluć w co chce, tylko będzie się na mnie skupiał. Cyk. Zdychasz. Coś ci powiedziałem. Zdychaj. Dziękuję. O, Jezu, to była moja najtrudniejsza walka ze smokiem do tej pory. Nawet w R L Crafcie, wiecie, tam jest mega trudno ogólnie walczyć ze smokiem, jak się jest na niskim poziomie i nie ma się jeszcze w takich dobrych rzeczy. Nawet w R L Crafcie nie było tak ciężko. I ja wam to mówię serio. O Jezu. Dobra. Eee, to jest... Ja jestem prawie pewien, że to jest piątego poziomu albo czwartego poziomu w takim już późnym etapie rozwoju do piątego. Nie chcę z niego krwi, ja chcę z niego... Okej, sześćdziesiąty poziom, pięknie. Pięknie. I niestety to nie była samica. Kurczę bele, ale szkoda. Jakby to była samica, to mam kolejnego smoka dzisiaj, kolejne jajko smoka bym miał. Ale dobra, nie jest to samica. Mm. O, tu jeszcze trochę się tylko pozabijam potworów. Nie? To są ogólnie te psy, które są dzikimi psami, nie da się chyba ich oswoić w ogóle, więc no albo one mnie, albo ja ich, wiecie o co chodzi. Więc przepraszam za zabijanie psów, ale tego ode mnie wymaga Dzisiejsza gra. O, jakieś nowe te recipes. To w sumie zbiorę to, bo to też może być fajne. Dobra, nie wiem, ile trwał ten odcinek, ale ja chcę wszystkim tym, którzy dotrwali do końca z takim ekwipunkiem w tym momencie. Wild Dog, o, mogę sobie psy zabijać, no, jak będę chciał. Jezu, cały czas uderzam w tą myszkę jak idiota, to, to nie powinno tak być. Czekaj, czy ja tutaj wrzuciłem? A, więcej obsydianu, super. Mm, z takim dropem, jaki dzisiaj zdobyliśmy, ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Jak ktoś obejrzał, to wiecie, e, wiecie co ma, mieliście policzyć. Em, liczę na was, jeżeli policzyliście, to napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś dalej ogląda. Naprawdę liczę, że ktoś jeszcze ogląda. Ja wam dziękuję za oglądanie, miłego dnia, elo.